Hej, cześć wszystkim, z tej strony NOxiSS i dzisiaj ze mną jest y, mój brat Mateusz, przywitaj się.
Dzień dobry.
No, tam coś bełkocze w tle, ale dobrze, dzisiaj jest nowy odcinek. Dzisiaj otóż zagramy sobie w grę pod tytułem Blood and Bacon. Wiem, trochę dziwna nazwa, no ale cóż, gra jest bardzo brutalna. To chodzi o to, że świnie napadły farmera na wsi, którego przybiły później widłami do ściany i my musimy powstrzymać świnie przed za- zabijaniem innych osób, więc no, co by tu dużo gadać. Gramy dzisiaj cztery dni, bo czwarty dzień w nocy to jest troszkę trudnowy, ale myślę, że damy radę. Więc yy, tak, tu jest latarka. No to dobrze, zaczynajmy. To jest bardzo brutalna gra. I tutaj y, można odblokowywać sobie na przykład, y, z kolejnymi dniami możemy odblokowywać na przykład skrzynki, które będą, y, skrzynki elektryczne, które, be, które będą wabić świnie do tego, tego. O, patrzcie, jakie to jest brutalne, ile to jest krwi. Jezu. G- koszmar wegetarianina. X D. Mój brat będzie grał dzień drugi, ja będę grał dzień trzeci i czwarty. Będziemy grać na zmianę. Tak, to jest bardzo spoko gra. Możecie ją kupić y, za siedemdziesiąt pięć centów na y, Steamie. O, o nie. Dobrze, pierwszy dzień przeszliśmy, teraz Mateusz będzie grał. O Boże, kurde, on nie ma nogi. On nie ma nogi. Kurde, jakie to jest... To jest gra z dziewięćdziesiątego któregoś, ale jak na grę to jest fajna bardzo. Dobra, teraz mój brat siada.
<clears throat>
Grenada masz tu pod jedynką.
Jak się granat wybiera?
Pod jedynką.
O, dobra.
<laughs> Wczytywanie gry. <clears throat> Dobra, porozmawiaj z nim teraz. Idź do drzwi teraz, bo będziesz musiał pobiec. Yy, teraz chyba będzie maszynka do mięsa do odblokowania.
To ja sobie rzucę granatem.
Czy to nie, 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 to nie ten. Chyba w trzecim levelu.
To ja sobie granatę rzucę.
Weź ich rozwal. Weź rzuć, rzuć. Bo masz tylko jednego.
A.
Nie graj rewolwerem, bo ich nie rozwalisz, one rosną. Ich łatwo ogółem zabić jest. Bo już grałem z kolegą. Zrobi, zro, robimy wyzwanie w ten, będziemy grać razem trzydzieści dni, bo to jest chyba trzydzieści dni się przychodzi, czy nie wiem ile.
To jest dziesięć dni.
Ja ogółem to zna znalazłem u Plagi, takiego youtubera. Polecam. Ta gra jest bardzo fajna. Dla mnie przynajmniej.
O Jezu.
Chłe, chłe, chłe. O nie, tylko, tylko się nie daj zabić. What the fuck?
O lol, nie zauważyłem go.
Jej, przeszedł. O kurde, jak szybko. Dobra, daj mi teraz. Ej, patrz, ogółem ci... Nie, nie idź, nie idź, nie rozmawiaj z nim, ja ci coś pokażę. Weź mi daj. No i patrzcie. Świnki mają ochotę latać w kosmos, patrzcie. Patrzcie, świnki latają w kosmos, Mateusz, patrz. Patrz, świnki latają w kosmos. Lubię to. Patrzcie. I tutaj możecie sobie punkty... Patrzcie. Mój rekord to jest osiem chyba. dziesięć, jedenaście. O nie! Wybuchło, jej, fajerwerki. To jest właśnie fajne, to mi się podoba w tej grze. Kurde, jakie to jest zarąbiste. <laughs> Dobra, teraz trzeba porozmawiać z farmerem. Tam nie będzie chyba na filmie nic słychać, bo w, nie słychać w tle. Bo ja teraz zmieniłem program, teraz nagrywam Bandicamem. Bo na O B S-ie by mi cięło strasznie, cie, gra by mi zacinała się. Więc teraz, no, dzień trzeci. Dzisiaj robimy cztery dni, w następnym odcinku robimy osiem dni. No i tak do końca. Jeszcze raz trzeba porozmawiać. Pod shiftem jest to i ten. I jak będzie mi misję w nocy, to można sobie latarkę odpalić. Będziecie widzieć, z której strony świnia wam ten, nie możecie ją zabić. Ej, motyle. Ty kurde. To są normalne świnie teraz. Normalne teraz. O kurde, jakie to... Je jest trochę ciężko zabić. To są takie normalne różowe świnki, takie jak prosto z farmy.
O kurde. A już prawie, już prawie. O, przyszliśmy. Dobra, i teraz robimy ostatni dzień. Dobra, możemy sobie na niego pobiec. Dobra, teraz mój brat siada.
<clears throat>
A co od, odchrząkasz sobie, jak nic nie będziesz mówił?
Bo tak.
<laughs> I teraz odblokowałeś skrzyn- odblokowałem skrzynkę.
Jaką skrzynkę?
Tą, tą elektryczną. Elektryczną tą. Co? Ten.
Pluję. Śmieć.
Dobra, weź idź do drzwi, będziesz biegał.
Już nie mam granata.
Pod, pod shiftem biegaj, bo musisz odpalić teraz tamto to.
A którą tu?
O tu skrzynkę, pod shiftem biegnij, biegnij. Szybko, o tu jest.
Jak to się odpala?
I ten. I to wabi te świnki i to ich zabija szybciej. O to, to te świnie właśnie trudno jest zabić.
Nie mogę ich zabić.
No właśnie te świnie jest trudno zabić.
A, pancerz.
Musisz na nie kurde z ćwierć ammo kurde wywalić.
Pancerz mają.
To France są. Oś patrz, bijesz ją powoli. Oni pancerze mają takie, takie specjalne.
A jak w głowę dostaję, to co?
Patrz, no to im odwala głowę po prostu. I chyba, i chyba mniej H P, ale mniej, mniej H P mają.
Ale dalej mnie ganią.
No bo... Kurde, przecież to umiera, jak się głowę upierdzieli. To co ma mniej H P. O kurde, ile tu ich jest. Jakie one są, ile ich jest, więc ich mama nie miała. A tu celuj tam, gdzie jest upierdzielona głowa. Idź porozmawiać z farmerem. Dobra, weź mi zejdź, bo ja muszę zakończyć to, ten film. O kurde, jak, kurde, jak ich zegzorołem w, w dwóch. Świnki latać lubią, patrz.
No nie.
Świnki latają w kosmos. Patrz, jak kurde, jak ten. Jak misja Apollo jedenaście.
Hmm.
Latać w kosmos lubią. Patrz.
No jeny.
Mój rekord to jest jedenaście, bo musisz je w górze zestrzelić.
No bo jak miałeś kałacha, ja mam to gówno.
No ale tym też się da. Ja tym robiłem. Weź ty się geniusz.
Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Na tyle. Yy, następny odcinek, nie wiem, pojawi się może yy, pojutrze, ale na pewno w tym tygodniu. Dobra, subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Trzymajcie się wszyscy. Cześć.
Beat so twerky, bitch.